Dzień dobry, dzień dobry. Nie mam za wiele czasu, bo umówiłam się z mamą na dziesiątą, a jest za dwie, więc za chwilę będzie mama do mnie dzwonić. Okulary. Tak szybko biegłam, że aż sobie guza nabiłam e, o kant, bo się schylałam z torbami. No, tak przydzwoniłam, aż musiałam usiąść, powiem wam. I miałam okulary na sobie dziś, aż cud, że się z nimi nic nie stało. Chyba nawet się nie będę rozbierać, bo muszę jechać po mamę. Z mamą na zakupy jedziemy i kupić prezent na urodziny dla Nikoli i tak dalej. Ale że mam tutaj tego tak dużo, stwierdziłam, że nagram dla was food haul. Jeśli to będzie długo, to y, długi odcinek, to mm, coś tam jeszcze nagram. Jeśli nie, może się rozbiorę. To, e, to tak zostanie. Kupiłam kilka rzeczy na urodziny dla Nikoli. Już wcześniej też kupiłam, już są rzeczy świąteczne i dzisiaj będę nagrywać, mam nadzieję, filmik również um, z komentowaniem pierwszego odcinka, którego wybraliście. Ale jestem głodna, nie mam czasu. Dobra, może wyjmę dokumenty. Ja byłam już w pierwszym... Dobra, to za chwilę może. Byłam już yy, w pewnym... W gdzie byłam? W urzędzie. A za chwilę jedziemy do drugiego. Mniejsza o to. Więc tak, byłam w Lidlu. Chusteczki, takie czerwone, świąteczne wzięłam. Będę tutaj kłaść. Chrupki Monstery, pizza, to na urodziny dla Nikolci. Takie chrupki. Nie wiem nawet jakie to są. Co to spadło? Kukurydza. E, mega taka kiełbasy z pomarańczową metką. Wow! E, cóż za szaleństwo. Za osiem dziewięćdziesiąt pięć z dwudziestu trzech osiemdziesięciu. No to więc okej. Wzięłam maczugi. Też na urodziny dla Nikolci. No dobra, powiem wam, że ja bardzo je lubię. E, dwa razy jajeczka. To, to, to musi u mnie być, dobrze o tym wiecie. Ja to wszystko pewnie tak zostawię i ja pojadę po prostu. Wzięłam takie yy, a la Monte, Montejki, tak? Coś takiego. Takie maluszki, zobaczcie. Zobaczymy, czy Nikola to zje, będę musiała to przeliczyć. Wzięłam chlebek, wiecie, że ja nie umiem kroić na tych maszynach. Nie umiem. I włożyłam dodatkową folijkę, bo przez te dziurki on szybko traci e, miękkość. E, więc tutaj od razu położę. Sobie wezmę wiecie co? A nie, ja mam chleb, to muszę go do lodówki schować. Mhm. A, bo my wczoraj byliśmy z mężem. Dobra, to do lodówki schowam. Wzięłam trzy jabłuszka, bo trochę tych owoców. Nie wiem, jakoś na jabłuszka mam ochotę. No i sezon mm, świąteczny. Zawsze mandarynki. E, tak dla mnie to świeży sezon świąteczny. E, papier toaletowy tam leży. Torebek nie miałam w ogóle. Wzięłam tylko jedną torbę, wiecie co, materiałową, a resztę tak pakowałam do samochodu. E, biały ryż do gołąbków. Będziemy robić gołąbki.
Yy, takie delicje malinowe. Jakieś takie morelowe, też na te urodziny. Nasz ketchup ulubiony, czy ja go bardzo lubię, a reszta nie ma wyboru, musi go też lubić. <laughs> Żartuję, też go lubię, śmietankę, osiemnastkę. I dwa Milky Boxy. Więc sprawdzałam, no weź, sprawdzałam, czy są ciężkie. Jak dla mnie to wszystkie, no ale dobra, zobaczymy. Yy, I mam tutaj tą torbę zawiązaną na supeł. Wypadła mi kukurydza jedna, dobra, to się nie będę schylać. Nawet kawy dzisiaj nie piłam, kurczę. Więc mam takie dwie kukurydze, to już na święta, żeby sobie, wiecie, zostało. O, mrożonka, włoszczyzna. Szybko, szybka opcja, jak mi się nie chce trzeć warzyw i w ogóle. Zaraz muszę schować na zupę. Takie batoniki, bo Nikoli zamówiłam tort, <clears throat> ale niestety nie taki, jak ona chciała. Wielka afera była w ogóle yy, z tego powodu. Ale powiedziałam jej, że będzie z księżniczką, nie wiem nawet jaką. No i że tam powkładam takie czekoladki, kinder jajko, jakieś takie rzeczy, więc coś takiego kupiłam. Yy, kupiłam bazylię, takie kamyczki, każdy kamyk ma inny smak. Też na urodziny kupiłam sobie taki e, napój, duet, jagoda i wiśnia, zaraz go tu sobie położę i go będę piła po drodze. Cukier. Dwie torebki, bo okazało się, że nie ma cukru. E, najlepiej to taką, wiecie, wszystko taką dużą kupić ilość, e, ale pasatę kupiłam do gołąbków, bo ostatnio robiliśmy pasatę taką, wiecie, taką butelkową. Z Biedronki była, były gołąbki wspaniałe, ale w tym Lidlu nie było, więc wzięłam zamiast koncentratu taką pasatę. W ogóle nie było metek takich przecenionych. Papryka ostra, ziele angielskie, liść laurowy, suszone śliwki już kupiłam też na bigos. Eee, nie wiem, może to dziwne dla Was będzie, że tak szybko kupuję na święta, no ale ja zawsze lubiłam mieć wcześniej coś kupione, żebym później nie musiała biegać. Tym bardziej, że to później do góry i tak pójdzie. Mm, śliwki już w tej chwili ponad sześć złotych, a będą pewnie jeszcze droższe. Kupiłam kawałeczek schabu, a tutaj jeszcze coś mi się rozsypuje. Majeranek coś mi się tutaj naderwał gdzieś. Kupiłam kawałeczek schabu, taki mały, wolałabym większy pasek, dłuższy, ale... Drugi majeranek. Słodka papryka, taka duża torebka. Hmm. Kupiłam goudę, ser, bardzo lubię goudę. I kupiłam zupki chińskie, nie do zjedzenia, chodzi mi o makaron. Kupiłam od razu trzy. Yy, akurat były po dziewięćdziesiąt groszy yy, do sałatki z makaronowej i z takiej chińskiej z kurczakiem. Pewnie wiecie, moja Nikola chciała, żeby ją zrobić, więc na jej życzenie będę robić. Jeszcze mleko. Pewnie jeszcze coś muszę kupić, jakąś wędlinę, bo nic tutaj nie ma. Jakoś dziwnie spakowane mięso mielone. Zobaczcie, jak dziwnie.
Pierwszy raz spotykam się z tak zapakowanym mięsem dziwacznym, ale do gołąbków. No i kapustę mm, taką do gołąbków, tak przynajmniej było napisane. I to wszystko. Także pakuję to wszystko. Kawy już nie wypiję dziś, już nie wypiję, no bo już jest pięć po, mama za chwilę będzie dzwonić. Po prostu wydawało mi się, że mam tyle czasu i tak zachodziłam powoli, pochodziłam. Potem wyjechać nie mogłam z tego parkingu, bo... Ale dobra, nieważne. A tak w ogóle zobaczcie sobie, jakie fajne zestawy są w Lidlu do orzechów zgniatania. Fajne. I świeczki też fajne. Dość fajnie nawet pachniały, ale stwierdziłam, że dobra, na razie nie, bo i tak dzisiaj jeszcze będę jeździć i załatwiać i opłacać, także zobaczymy, co tam yy, jeszcze trafię. Także ja teraz się z Wami żegnam na razie i odezwę się do Was, jak wrócę z kawą może, mam nadzieję. Ciekawe, o której godzinie, bo już jest dziesięć po, sześć po, więc dobra, zaraz, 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 zaraz pogadamy. Ponownie wróciłam ze sklepu. Jest godzina druga, jeszcze nie piłam kawy, nic nie jadłam. E, tutaj są moje zakupy, ale pokażę Wam, jak wyglądała kuchnia, jak ja wyszłam. E, jak to wszystko zostawiłam. Tak więc no, no plecak to teraz postawiłam. To wszystko. Tam jeszcze pranie na grzejnikach. O, tak to wyglądało. Tutaj liść, tu jest moja woda. No, no oprócz tego. Także zapraszam Was na drugą część food haula, bo byłam teraz w Biedronce, także no. Dodatkowo nawet nie piłam kawy. Okej, ale byłam z mamą na zakupach i byłyśmy chyba, nie wiem, we wszystkich sklepach, jakich to jest możliwe. Bałagan niesamowity. Dobra, zajechałam jeszcze po wędlinę, bo kurczę, nie było tu tam nigdzie wędliny, więc kupiłam parę deko różnych wędlin. <laughs> Głodna Kamila! Zobaczcie! Parę deko! Ale to pachnie. O matko, aż mnie czuję, jak tam głowa od środka boli. I to jest parę, pa, parę deko. No nie wiem, po co tyle wzięłam, przecież tego tu, ale wzięłam piętnaście tego, piętnaście tego, dziesięć tego, a to jakie grube ukroiła. Ale dobre. Ale jestem głodna. O matko, przecież to z pół kilo ma. Parę deko. Okej. Parę deko Kamilka kupiła. Masz! I były jeszcze trzy milki boxy, Nikolka już otworzyła.
No i to mi się trafiło i nie mogę tego otworzyć.
Masz, włóż sobie to do torby dla twojej urodziny, bo to też są twoje urodziny. Tutaj też masz.
Boże.
No. Gdzie na podłogę?
A ja myślałam, że to najpierw rzadki mi się trafił.
Ale to też masz nożyczki, nożyczkami to weź, dziewczynko. Nie wiem, co to jest, masz, proszę, idź sobie to zrób. Połóż to do torby swojej na urodzinki, tu masz jeszcze ciasteczka.
Dobrze.
O, coś tam walnęłaś.
Jakie mam jeszcze?
Jeszcze masz takie ciasteczka ci kupiłam, e, delicje, na, na urodzinki.
Jeszcze coś?
E, nie wiem, zobaczę, jak będę wiedziała, to, to ci dam. Dobra, kupiłam w Biedronce kajzerki. E, ale tak nie ten, nie trzeleszcz. Dwa banany, bo dwa tutaj są, więc takie jedzą, że małą cytrynkę, o, która ma taką dość cienką skórkę. Ojeju, jak ja się nachodziłam. Kupiłam czekoladę, chciałam czekoladę, coś z kokosem. Nie wiem, Allegro. To jakaś taka tania czekolada biała z wiórkami kokosowymi. To jest smak mojego dzieciństwa. Pamiętam, jak mój tata kiedyś jeździł, nie wiem, gdzie on kupował, na rynku. Jeździł na zakupy na rynek i kupował zawsze na mleczną czekoladę z wiórkami kokosów. Kto mnie ogląda długo, ten wie, wspominałam o tym. I to było takie pięknie, pyszne, pięknie, piękne, no piękne, ale pyszne. Um, no i było coś takiego, pomyślałam, że może będzie dobre. Okres y, niedługo świąt, także pierniczki, opcja obowiązkowa i vlogmasy i w ogóle. Zresztą mówiłam Wam, że ja chciałam wprowadzić, chcę wprowadzić, już wprowadziłam coś takiego, żeby moje dziecko pamiętało, że święta to też robimy pierniczki, dekorujemy i tak dalej. Więc mamy.
Dekorowanie domu i choinki.
No. E, serek kanapkowy z ziołami, to jest bardzo dobre. To jest z Biedronki. Wyciągam z torebki, wiecie co, bo nie miałam miejsca. Do storczyków wzięłam odżywki, y, bo mój storczyk jeden ma pączki, będzie kwitł, więc nie umarł, ale drugi już chyba nie żyje. Dobra, co ja tutaj jeszcze mam? Y, margarynę tortową. Nikolcia, zobacz, coś takiego ci kupiłam. Pinko w malinowe, takie coś do kąpieli.
Idę już. No, wow.
Proszę. To tylko do łazienki. Jak będziesz się kąpać, to to wrzucimy i będziesz malinkami pachniała.
Wow. Pokazać ci, co mi się trafiło?
No, pokaż. Dobra, te wszystkie rzeczy, naklejki. Byłam z mamą, więc zobaczcie, ile naklejek. To są mojej mamy. Yy, ale ja nie zbieram tych naklejek, tych miśków już nie ma, nawet jak będzie dostawa, no nie, nie.
Jakiś to?
Oddajemy te naklejki pani i pani będzie, yy, będą naklejać naklejki i za wszystkie miśki dostaną, które otrzymają, no to do domu dziecka oddamy, tak?
Tak.
Dobrze, proszę zjadać kanapkę.
Patrz.
Masz kokardkę. No dobrze. Nie długo trwał ten odcinek. Co to jest? Jakieś karty.
Patrz, naklejki.
A, zobacz, ile kilometrów jest od Księżyca do Ziemi.
I tu mam naklejki.
Uuu, no. Fajne informacje.
Fajne, patrz, świnka.
Mars. Ile ma stopni?
Tu, tu, tu.
Minus sto dziewięćdziesiąt pięć stopni. Wow. Dobrze, proszę.
To.
Wow! Fajne. I teraz kanapkę zjedz, proszę.
I ulotka. Fajnie mi się trafiło.
Paragony, paragony, a tu jeszcze moje naklejki. Jeszcze jest z Biedronki hmm, Hubba Bubba. To jest Głodna. Kupiłam jeszcze, powiem Wam, moi drodzy, a jeszcze to jest na urodziny, dobra. Kupiłam jeszcze yy, na szynkę, więc kupiłam szynkę i to już u mojej mamy, mama zamroziła w zamrażalniku do wędzenia. Bułka, taką, taką, jestem głodna, taką serową.
Jej, chciałam! Zawsze na niego liczyłam.
Mmm. Mm. Wow, ale fajny ludek.
Zawsze na niego liczyłam.
Proszę, masz jeszcze jedną dodatkę.
A gdzie naklejki?
Nie wiem. Głodna jestem, sorry.
Nie spadł to coś.
<laughs> Do tego sobie wzięłam śledzika na raz. W sosie, jakimś tam śmietanowym. Mm. Mamby. Płatki. Dzisiaj promka była, więc moja mama mówi, to weź sobie dwie, bo bardziej się opłaca. No i tak płatek za bardzo nie jem, ale w sumie. W sumie okej. Okay. To muszę zamrozić. Makaron ryżowy i do tego mm, pałeczki takie krabowe. No komentarz. Wiadomo co, bra, wiadomo co ten, już mi się nie chce słuchać, że to bla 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 bla.
Dostałam to, co chciałam.
Kupiłam smaczne, będę robić sałatkę z makaronem ryżowym i pałeczkami no z tym.
Nie było naklejek. Wszystkie były naklejki, a tu nie ma.
No to ja nie wiem, ale dobrze, że masz to. A trzeci?
Za chwilę sprawdzę.
Duży majonez. Już też na święta jeden majonez mam, ale starczy. Yy, fasolka, która już prawie się rozmroziła. A tam mam jeszcze trochę, byłam jeszcze w Pepco. Yy, druga paczka, ale ogromne zakupy. Pałeczki. Ogórek. W ogóle te warzywa, ogórek jest strasznie drogi, jejku. Masło. Czy tam jak tam to? Żurek Nikola ostatnio mówiła, mamo byś zrobiła. No dobra. Taka wędlinka z pistacjami. Wege. No i tutaj mięso. Ja lubię takie promki. Czekam na męża, aż wróci, zobaczymy, czy, będę, czy mam robić obiad, czy gdzieś pojedziemy na obiad, nie wiem. Eee, takie pałeczki. No nie wiem. trzynaście sześćdziesiąt dziewięć. No dobra, takie były. Wzięłam, wolałam, wolę skrzydełka ogólnie. Mają więcej skórki i są upieczone, to są takie lepsze. No ale... Ale dobra. I ostatnią rzeczą jest to paka piersi z kurczakiem, z kurczaka. Super. Bardzo taka ładna.
Świnka, też to chciałam.
A ja wszystkie tak, wiesz co, patrzyłam, która cięższa, która lżejsza.
I to są naklejki.
Wow! Żółwik! Cieszysz się?
Tak, bardzo.
No to super, masz. Jeszcze to połóż do swojej paczki urodzinowej. A i masz tu gumy. A i masz tu mamby.
A to do paczki urodzinowej.
A i masz to jeszcze. Nie, no to to teraz sobie schowaj do szafki. To do paczki urodzinowej.
Wszystko do paczki urodzinowej.
No.
No dobra, później opatrzymy. Także, moi drodzy, idę poporcjować pierś kurczaka zaraz, zaraz, bo ja zawsze porcjuję. Mm, dwadzieścia osiem siedemdziesiąt siedem, wzięłam trochę taką większą, nie taką mniejszą, bo to się bardzo opłaca pierś. I idę to pakować i coś bym zjadła. Mam coś jeszcze, wyciągam te papiery, już wszystkie poopłacałam, byłam w skarbówce też, tak jak Wam mówiłam. Brak miłych ludzi tam jest. Może gdyby tak codziennie dostawali po jakiejś muffince, byliby bardziej pomocni? <laughs> Bo na pytanie pewnego pana, jak obliczyć coś, powiedział mi, no tak to jest, jak się, taki dziadek, taki dziaduszek, tak to jest, jak się chodzi na, jak się nie zdaje mat-, matury z matematyki. Ha. Ha. <laughs> Żegnam się, jem, umieram z głodu i kawę piję. Także mam nadzieję, że miło spędziliście czas ze mną i z tą górą rzeczy, z tą górą jedzenia. Yy, no, także niektóre rzeczy na święta i tak dalej. Ja tu sobie mogła pogadać. Mm, pytanie do Was. Podrzucam Wam, podrzućcie mi jakiś temat takiej pogadanki przy kawce, bo mam ochotę. Myślałam o temacie macierzyństwo? No poród to tam nie, to już za dawno było temu, ale mm, macierzyństwo. Jak wygląda w rzeczywistości, a jak y, media kreuj-, kreują, że to takie jest wszystko y, na swoim doświadczeniu siedmioletnim. Za, no, siedmiu, siedem lat, tak. Także ja taki Wam temat y, proponuję, a Wy, jeśli macie jakieś inne, piszcie na dole. Żegnam się z Wami, bo umrę z głodu i będę tu leżeć. Więc pa, pa, pa!